Nie wiem, czemu coś takiego się stało. Chcemy grać jak najlepiej, starać się wygrywać te mecze. No, jak widać, bardzo ciężko nam to idzie. Zostało nam tylko dalej trenować i spróbować wygrać ostatni mecz sezonu i tyle. Ciężki mecz, bardzo falowaliśmy, graliśmy, mieliśmy momenty bardzo dobre, które powinniśmy cały czas utrzymywać. Mieliśmy momenty, w których no, bardzo było ciężko nam zrobić przejście, więc myślę, że tak jak w tym sezonie po prostu bardzo falowaliśmy, te mecze były bardzo no, nierówne w naszym wykonaniu i dlatego takie miejsce, jakie jest.
Cały sezon jest taki praktycznie, że jak nawet wygramy tego jednego seta, to działa to na nas trochę odwrotnie. Zamiast pójść za ciosem, to gdzieś, nie wiem, czy ta koncentracja ucieka, no pojawiają się błędy i tak naprawdę przez cały sezon z tym walczyliśmy. No, myślę, że graliśmy wiele, o wiele lepszych meczy i jak dzisiaj mam się doszukiwać pozytywów, to uważam, że więcej bym się doszukał na pewno negatywów. Gdzieś ta gra siadła w porównaniu z tym, co prezentowaliśmy w ostatnich kilku tygodniach nawet, więc tutaj niestety nie wyglądało to za dobrze. Gramy ostatni mecz, może i wiele osób powie, że o nic, ale no po takim meczu jak dzisiaj, no to nie chcielibyśmy zostawić takiego obrazu po sobie. Wiadomo, punktowo w tabeli to się już wiele nie zmieni, ale każdego to w środku boli na pewno i mam nadzieję, że to uzewnętrznimy te swoje emocje i pokażemy coś pozytywnego.
W ten oto sposób